Cześć, zapraszam Cię na dzisiejsze czytanie pod tytułem Czego masz się nauczyć o tej drugiej osobie, czyli o osobie Twojego wyboru. Wybierz sobie tę osobę i e, będą trzy wskazówki w tym czytaniu, czego o tej osobie masz się nauczyć na ten moment. E, ta osoba może wydawać się trudna, albo skomplikowana, albo niewyjaśniona, nieodgadniona i to czytanie odpowiedzi na to pytanie. A zanim za to czytanie się zabierzemy wspólnie, jest to czytanie oczywiście ogólne, więc może zarezonować z każdym, albo nie z każdym, e, albo z Tobą, albo częściowo z Tobą. E, Ale zanim przejdziemy do tego czytania ogólnego, e, chciałabym zrobić krótkie ogłoszenie, że będzie na moim kanale odbywał się taki projekt czytań personalnych. To znaczy, jeżeli masz ochotę na czytanie personalne, ale jeszcze do tego się nie, na to się nie zdecydowałaś czy nie zdecydowałeś, to napisz mi maila na mariannawie jedenaście małpa gmail kropka com. Napisz mi maila pod tytułem czytanie personalne z YouTube'a i zasady tego czytania są następujące. Jeszcze jest to czytanie piętnastominutowe. Ja we wcześniejszym filmiku e, powiedziałam błędnie, że czytanie półgodzinne, ale jest to czytanie piętnastominutowe, e, które normalnie ma u mnie cenę pięćdziesiąt złotych, natomiast Ty będziesz płaciła czy płacił dwadzieścia pięć złotych, dlatego że musi nastąpić wymiana energetyczna, czyli ja czytam karty, Ty coś w to wnosisz, e, jakiegoś rodzaju zapłatę, więc to jest zapłata dwadzieścia pięć złotych, czyli zapłata czysto e, symboliczna, czyli tutaj daję dużą zniżkę i jest to czytanie publiczne, czyli ja to czytanie opublikuję publicznie na kanale, ale jest to czytanie totalnie zanonimizowane, czyli zupełnie anonimowe, czyli będę się do Ciebie odnosiła tak jak teraz, czyli słuchaj, czyli w ogóle nie po imieniu, mm, żadnych detali, tylko będę mówiła, słuchaj, to jest czytanie dla Ciebie i tak dalej, tak jak teraz mówię do Ciebie. E, Tylko Ty będziesz wiedział, czy wiedziała, że jest to czytanie konkretnie do Ciebie, cała natomiast reszta odbiorców będzie wiedziała, że jest to czytanie dla kogoś i będą sobie obserwowali, natomiast karty będą rozkładane personalnie dla Ciebie, czyli to będą spersonalizowane karty odpowiadające konkretnie na Twoje pytanie i Ty możesz zadać to pytanie. Czy jest to pytanie o konkretną osobę, czy jest to pytanie o konkretną sytuację, o jakiś problem. Więc będziesz miała, miał możliwość zadania konkretnego pytania kartą lub kilka pytań kartą. I ja w ciągu piętnastu minut na kanale odpowiem na to czytanie. Oczywiście nie będę ujawniała żadnych imion, dan pers- danych personalnych, to wszystko będzie na ty, on, ona i tak dalej. E, więc możesz tutaj się czuć bezpiecznie. E, ale właśnie jeżeli masz ochotę na takie zniżkowe czytanie, e, to daj znać w mailu mariannawie jedenaście małpa gmail kropka com. Napisz mi, że przychodzisz z tego filmiku, dlatego że jeżeli po prostu napiszesz, że chcesz czytanie personalne, to e, zazwyczaj po prostu e, ludzie, którzy chcą czytanie personalne, zgłaszają się, to dostają stuprocentową cenę. To czytanie jest o obniżonej cenie. pięćdziesiąt procent, dwadzieścia pięć złotych za piętnastominutowe czytanie opublikowane anonimowo na kanale, tak żeby cała moja społeczność, publiczność mogła zobaczyć sobie, jak wygląda takie personalne czytanie. No i właśnie będziesz mogła sobie, czy mógł zadać swoje personalne, konkretne pytanie. E, ok, koniec ogłoszenia i przechodzimy do ogólnego czytania, które bardzo możliwe, że z Tobą jak najbardziej zarezonuje, e, jeżeli przychodzisz tutaj do, do tego filmiku. I zaczynamy. Czego masz się nauczyć o tej osobie? Czego masz się nauczyć o tej osobie? Trzy rzeczy, których masz się nauczyć o tej osobie. I są to rzeczy następujące. Mm. Ok. Zaczynamy. Ta osoba ma, wszyscy z nas, każdy z nas ma różne oblicza. To jest jakby już mm, oczywista rzecz, że mamy różne oblicza swojej osobowości. Więc ta osoba też ma kilka swoich oblicz i te oblicza Ci przedstawię. Możliwe, że któreś z tych oblicz Ty już znasz bardzo dobrze, a któreś z tych oblicz nie są dla Ciebie oczywiste. Albo znasz, ale nie wiesz za bardzo, o co w nich chodzi. Albo w ogóle ich nie znasz. Więc ta osoba ma trzy oblicza. Pierwsze oblicze to jest tej osoby tak zwane wewnętrzne dziecko, czyli to jest część tej osoby, która chce sobie i innym coś udowodnić. Czasami się do tego nie przyznajemy, że chce, chcemy sobie i innym coś udowodnić, ale każde dziecko, każde dziecko chce sobie lub innym coś udowodnić. To jest to, jak dziecko się rozwija. Czyli dziecko chce, żeby rodzice mu przyklasnęli, jak zrobi pierwsze kroki. Albo sobie chce pokazać, że jest w stanie zrobić pierwsze kroki. Chce, żeby rodzice pochwalili, jak napisze pierwsze literki. Albo chcemy sami mieć satysfakcję, że napisaliśmy pierwsze literki. Więc tak funkcjonuje po prostu umysł dziecka.
Później jak wchodzimy w dorosłość, to mamy taką tendencję, żeby powiedzieć sobie albo innym na głos, ja nikomu nic nie chcę udowodnić. Ja nie szukam poklasku i ja sobie też nic nie chcę udowodnić. Ale zawsze chcemy coś sobie albo innym udowodnić, czasami po prostu tego tak nie nazywamy. Ale chcemy, żebyśmy sami byli z siebie dumni, albo chcemy, żeby inni z nas byli dumni, albo na przykład nam zazdrościli, albo na przykład żałowali, że już z nami nie są i tak dalej, i tak dalej. Więc ten, to pierwsze oblicze to jest to wewnętrzne dziecko tej osoby, o której tutaj jest mowa. Wewnętrzne dziecko tej osoby. I teraz, o co w tym chodzi? To dziecko, czyli ta, ta, ta część tej osoby, prawdopodobnie w dużej mierze podświadoma, czyli ta osoba no, na co dzień nie myśli sobie o tej części swojej, chce bardzo usilnie coś udowodnić, mianowicie chce udowodnić, że coś wie, że ma jakieś kompetencje, że ma wiedzę, czyli to, co ta osoba chce sobie lub innym udowodnić, to jest to, że ona jest wystarczająco mądra, wystarczająco kompetentna, wystarczająco e, obyta intelektualnie, żeby się wpisywać gdzieś w grupę, w, do pracy, do związku. Czyli ta osoba może prowadzić na przykład rozmowy w taki sposób, że chce mieć poczucie, że ma rację. Czyli to by znaczyło, że jest mądra, że coś zrozumiała, że coś udało jej się pojąć rozumem. E, lub też chce udowodnić w swojej na przykład pracy, czy w jakiejś grupie społecznej, że się nadaje. I ta osoba właśnie może dążyć do takiego udowadniania, ale właśnie jest to udowadnianie nie na polu fizycznym, czyli o, jestem najsilniejszym tutaj e, chłopakiem na dzielni, tylko jest to udowodnienie intelektualne, czyli jestem najmądrzejszym chłopakiem na dzielni, jestem najsprytniejszym, najbystrzejszym, mam wiedzę. Czyli może się to objawiać na przykład właśnie potyczkami słownymi, czyli ja tutaj Ci powiem, jak to tak naprawdę jest. E, I um, ta osoba może chcieć tym swoim zachowaniem zdobyć na przykład uznanie w pracy lub też e, zarobić. Czyli ta osoba może myśleć sobie, że na przykład może chcieć otworzyć biznes bazujący na tym, co ta osoba wie. Chce sprzedać swoją wiedzę, swój know-how. Lub też chce, żeby jej za to zapłacili, czyli w pracy. Chce, żeby po prostu jej słuchano.
E, to jest pierwsza informacja, której musi, musisz się dowiedzieć o tej osobie. Może ty już to wiesz, może teraz ci mówię oczywiste oczywistości, ale jeżeli wiesz, no to wiesz. Jeżeli nie wiesz albo nie wiesz, o co za bardzo chodzi, no to o to chodzi. Ta osoba cały czas, to jej wewnętrzne dziecko coś udowadnia, coś na płaszczyźnie intelektualnej. Chce, żeby ją doceniono intelektualnie i bardzo chce, żeby też z tej strony intelektualnej przyszły jej pieniądze i mieć poczucie, że coś sprzedałem, czy coś zrobiłem, dostałem pieniądze, bo coś wiedziałem i się wykazałem moją mądrością, czy wykazałam się moją mądrością. Ok, przechodzimy do drugiej informacji o tej osobie i mamy tutaj teraz tego naszego, um, tą osobę tu i teraz, czyli tę osobę w sile wieku, w jakimkolwiek wieku ta osoba jest, czy w młodym, czy w starym, czy w bardzo młodym, czy w bardzo starym. Załóżmy w sile wieku, czyli w swoim wieku, to jest osoba tu i teraz. I ta osoba właśnie ma jakieś ambicje łamane na problemy natury finansowej. Czyli ta osoba zmaga się z jakimś, um, z jakimś właśnie dylematem lub problemem natury finansowej, monetarnej. Ta osoba chce zarobić pieniądze, chce zarobić więcej pieniędzy, chce zarobić jakiekolwiek pieniądze. Może nie ma pieniędzy, może nie, nie ma wystarczającej ilości pieniędzy. Mm, ta osoba, wydaje jej się, że ma takie wrażenie, że nie ma wystarczająco pomysłów do tego, żeby właśnie zarobić wystarczającą ilość pieniędzy lub więcej pieniędzy. Nie ma wystarczająco pomysłów, nie ma dobrych pomysłów lub nie umie wcielić swoich pomysłów w życie. Więc ma problem na, tutaj na, na podłożu moje pomysły nie działają albo nie mam tych pomysłów. Czyli nawet jak ta osoba gdzieś tam pracuje, to ta osoba chce gdzieś indziej pracować albo jakoś inaczej pozyskać pieniądze, właśnie bazując na swoich pomysłach, których na przykład teraz nie ma. Więc czuję, że jest w jakimś rodzaju potrzasku, bo chciałaby na przykład, no nie wiem, otworzyć jakąś firmę, ale jaką? Albo zarobić jakieś pieniądze w internecie, ale jak? Albo gdzieś tutaj zakręcić jakiś biznes, ale jak? Albo zdobyć jakąś inną pracę, ale jaką? Więc ta osoba by chciała ruszyć naprzód, chciałaby coś więcej na, w tej, na tym polu finansowym, ale wiąże się to z problemem takim, że ma poczucie walenia głową w ścianę, że te pomysły nie przychodzą, albo te pomysły są nie do zrealizowania, albo ona po prostu nie umie tych pomysłów zrealizować. Więc tego się musisz dowiedzieć o tej osobie. Może w jakiś sposób możesz jej pomóc, czyli wysłuchać, doradzić, nie wiem, a może nie, po prostu obserwować, po prostu się dowiedzieć tego, że ta osoba się z tym zmierza e, mierzy albo zmaga. E, może już to wiesz, może nie do końca, może sobie nie uzmysławiasz, że ta osoba właśnie chce tutaj zrobić jakiś taki, dokonać jakiegoś rodzaju zmiany, tylko trochę czuje, że nie wie, w którą stronę. I mamy trzecią, ostatnią wiadomość na temat tej osoby, którą to musisz się dowiedzieć. I to jest wiadomość, że ta osoba ma w sobie pokłady wrażliwości, pokłady wrażliwości, które, które to ona chce z siebie wyrzucić, wylać, albo już to robi. To może być osoba, która, nie wiem, pisze wiersze, maluje obrazy, e, nie wiem, śpiewa pod prysznicem, wykonuje coś, aby zaspokoić swoją ekspresję twórczą, swoją wrażliwość. Lub też to jest osoba, która mm, poprzez swoją wrażliwość jest bardzo, na przykład, można, powiem, powiem tutaj kolokwialnie, narwana, czyli nie umie uspokoić swoich emocji, ma bardzo dużo tych emocji, ma bardzo dużo rozważań wewnętrznych, bardzo trudno właśnie jej to uspokoić i sprawić, żeby to było takie wyciszone i przez to może to prowadzić do pewnego rodzaju na przykład potyczek albo do pewnego rodzaju stanów takiego zdenerwowania, albo stanów typu, że ta osoba nie wie, co ma zrobić ze swoimi emocjami i nie wiem, idzie pobiegać albo idzie walić w worek treningowy i to się wywodzi nie na przykład z tego, że ta osoba jest agresywna, ale z tego, że jest właśnie wrażliwa. Wrażliwa mam na myśli, nie wie, co zrobić z tymi swoimi emocjami i rozważaniami, które ma w głowie i szuka upustu. Ten upust będzie się objawiał, mm, będzie się objawiał pewnym, pewnego rodzaju ruchem. Może się objawiać ruchem fizycznym, czyli ta osoba będzie chciała fizycznie upuścić swojej wrażliwości, albo będzie się objawiała, e, objawiał ten ruch właśnie jakiegoś rodzaju kreacją. Kreacją, którą można zobaczyć. E, to nie jest nic negatywnego, to jest po prostu coś, co, czego jak już to wiesz, to się okazuje, że możesz mieć większe zrozumienie dla tej osoby, że ta osoba wyraża swoją wrażliwość poprzez jakieś działanie. Hmm, może każdy wyraża wrażliwość poprzez działanie, może teraz tutaj mówię masło maślane, może każdy coś takiego robi, tak? Ale ta osoba w szczególności chce wyrazić jakieś pokłady swojej wrażliwości, czyli takiego prze...
Przepełnienia emocjami i niezrozumienia, załóżmy, dla tych emocji, czy nie, nie do końca zrozumienia dla, dla tych emocji, chce wyrazić w jakimś rodzaju akcji. Czasami może się to wydawać na przykład bardzo takie raptowne, czyli ta osoba na przykład będzie chciała iść i się, nie wiem, zabawić, iść na imprezę i po prostu tańczyć do rana, aż jej głowa odskoczy. I ty myślisz sobie, po co ta osoba tak robi? Po to, żeby dać upust temu swojemu uczuciu, które jest bardzo silne i ta osoba nie wie, co z tym zrobić. I to by było na tyle. Daj znać w komentarzach, czy już wszystko wiedziałaś o tej osobie, czy wiedziałeś, czy może to jest coś, jakaś nowa informacja, a może coś teraz ma większy sens dla Ciebie. I dzięki bardzo. Pa, pa.